Walki o zwycięstwo. Z ponad 60 osób została najlepsza dziesiątka. Dziś znowu jeden z nich odpadnie. Ich zmagania ocenią Joanna Jędrzejczyk, niepokonana w MMA, najbardziej utytułowana Polka w sportach walki z aktualnie walczących. Wielokrotna mistrzyni Polski, Europy i świata w Muay Thai, a także Piotr Strus. Ma 24 lata, a na swoim koncie walki w największych federacjach Europy. Wygrał 8 z 10 swoich profesjonalnych walk. Mistrz Polski w Muay Thai i kickboxingu. Jako pierwszy Polak zdobył Puchar Świata w Sanda. Jest również wicemistrzem świata i Europy w tej dyscyplinie. Tydzień temu swój sparing przegrał Grzegorz i odpadł z programu. Nieoczekiwanie jednak z programu wycofał się także Emil.
Dobrze go wypunktował Daniel, reprezentant Ankos Zapasy z Poznania.
Okazało się, że niegroźnie wyglądający upadek spowodował poważną kontuzję barku.
Zdecydowaliśmy się przyjąć Grześka ponownie do programu.
Jest to naturalny proces. W momencie, kiedy ktoś wypada, wraca ostatnio wyeliminowany.
Po ostatnim razie, nie powiem, delikatnie się zraziłem do moich umiejętności, można powiedzieć, no bo to przez własną głupotę zostawiłem tą rękę, no.
Minuta za wami! Czas!
No byłem zawiedziony, wkurzony na siebie. Ale mówię, trzeba było się pozbierać do kupy. I zrobię wszystko, żeby wypaść jak najlepiej. Liczą na mnie moje chłopaki z klubu, moje całe miasto, więc jestem tu robić swoje tak naprawdę, nie?
Dziesiątka jest bardzo mocna i moim zdaniem każdy tak naprawdę może i wygrać, i dzisiaj odpaść.
Nie boję się nikogo, to jest program o MMA, także robię to na co dzień, wiem, czego się tu mogę spodziewać i przyjechałem robić swoje, tak jak reszta tych chłopaków.
Wszyscy są dobrze przygotowani. Myślę, że zapowiada się bardzo ciekawy odcinek.
Nasza dziesiątka najlepszych to numer 13 Piotrek z Kołobrzegu, styl bazowy MMA. Numer 15 Patryk z Zawiercia, styl brazylijskie jiu-jitsu. 5 Michał z Wilkowa, styl bazowy karate. 6 Piotrek z Poznania, styl bazowy capoeira. 3 Grzesiek z Namysłowa, styl bazowy zapasy. 11 Leszek z Lublińca, styl bazowy karate. 14 Witold z Chorzowa, styl brazylijskie jiu-jitsu. 9. Paweł z Olsztyna, styl bazowy MMA. 7. Mateusz z Warszawy, styl bazowy brazylijskie jiu-jitsu. 1. Daniel z Poznania, styl bazowy zapasy. Na koniec dnia dwóch uczestników zmierzy się w klatce o pozostanie w programie. Kto wejdzie do klatki, zależy od tego, kto najsłabiej zaprezentuje się w trakcie treningu.
W trakcie eliminacji wszyscy uczestnicy przeszli w Warszawskiej Akademii Wychowania Fizycznego testy laboratoryjne. Jednym z nich był test równowagi. Ponieważ nie wyszedł najlepiej, to właśnie równowaga będzie tematem przewodnim dzisiejszych zmagań. Jest ona niezwykle ważna w sportach walki.
Panowie, pierwszym zadaniem będzie klęk obunóż, wyprost w biodrach oraz utrzymanie koordynacji.
Piłka szwedzka przyrząd do tego, aby ćwiczyć równowagę i stabilność. Jest to bardzo ważny element utrzymywania pozycji w MMA, nie tylko w parterze, ale również w stójce.
Wciągać pępek do kręgosłupa i balansować mięśniami skośnymi, tak? Stoimy na jednej nodze, uderzamy, zadajemy kopnięcia, czy kolana, czy łokcie, dlatego potrzebujemy tej koordynacji i balansu.
Ta piłka naprawdę jest bardzo zdradliwa i wywrotna.
Oj, nie jest to takie łatwe. Myślę, że często ktoś zaliczy przysłowiową glebę i na pewno będzie wesoło. Mam nadzieję, że obejdzie się dzisiaj bez kontuzji. Trzymaj balans.
Trzymaj, aj, jeszcze raz.
Aj, prawie. Naprawdę bardzo szybko i sprawnie mu to idzie.
Żona często w domu ćwiczyła piłkę, ja ją jakoś omijałem zawsze. Mam nadzieję, że nie będzie to moja pięta achillesowa, lecz wszystko się okaże w kilku najbliższych minutach.
Super.
Ćwiczę na piłce raz, dwa razy w tygodniu, aczkolwiek balans i równowagę bardziej mam z capoeiry, ponieważ capoeira to jest głównie balans.
Piąteczkę dasz? Zaliczone.
10 lat trenuję, polecam wszystkim.
Klęk obunóż na piłce. Przechodzimy do klęku jednonóż, bądź na lewą, bądź na prawą nogę. Hop, jest również wyprost bioder i wytrzymanie 5 sekund, tak? Aj. Aj.
Głowa potem już za bardzo pracowała, było był ten limit czasowy, to tak ponaglało i spowodowało, że już potem się tak nie umiałem na tym skupić.
15 sekund.
Aj, coś nie idzie. Leszek, opanuj. Weź głęboki wdech.
Nie fajnie wyszło, ale będzie lepiej. Trochę presja była, wszyscy zrobili, ja robiłem ostatni i tak myślę, że bardziej to zaważyło niż to, że po prostu nie umiałem, no ale trudno. Nie wszystko da się zrobić.
Następne zadanie.
Panie Strus, trochę szybciej, bo znowu muszę pana ponaglać.
Z klęku przechodzimy do siedzenia na piłce i utrzymujemy równowagę tak, żebyśmy czuli się swobodnie na niej, prawda?
Okej, okej. No, sposobem, ale prawie wyszło. Spróbuj jeszcze raz. Spokojnie, nie denerwuj się.
10 sekund.
W sumie pierwszy raz to ćwiczenie robiłem i myślę, że to był główny powód do tego, że nie ukończyłem tego ćwiczenia.
Witku, niestety. Czas minął. Mateusz, skupienie.
Ćwiczę trochę z piłką. Zdarza mi się na treningach. Też jest zupełnie inaczej w programie, a jak się ćwiczy samemu, jest zupełna cisza, można się skupić na tym, co się robi. A to jeszcze ograniczony czas, to dodatkowy stres i już po chwili nic nie wychodzi.
Aj, za szybko chyba robisz ruch rękoma.
No, niestety.
No, Michał, dobrze. Trochę ta noga. Oj, trzymaj. Czas, panowie.
Niestety, panowie.
To, do czego dążymy dzisiaj, to stanie, które wymaga naprawdę dość dużych nakładów pracy.
Kolejna zadaniówka.
Przejście z klęku do stania na piłce.
Bardzo trudna sprawa, dlatego trzeba na razie uwierzyć na słowo albo spróbować samemu i wtedy tak naprawdę zobaczymy, z czym to się je i jak ciężkie to jest zadanie. No panowie w ogóle oni mieli zdziwienie w pełni i no i kurczę, no kobieta to zrobiła, no to ja też muszę.
Przemyślane ruchy, panowie. Koncentracja i skupienie. Ja dość mocno tutaj musiałam operować rękoma. Zaliczone!
Super!
Super! Może to go zdekoncentrować.
Tak, a jest szansa na to, żeby...
On jest skupiony. Jest naprawdę super. Obciąż przód. Jest! Super! Jest!
Stoi!
Ale jednak capoeira chyba pomaga, co?
Pierwsza próba!
To jakiś obrót? Czy kop z wyskoku? Yeah!
Super!
Capoeira to wyjątkowa sztuka walki. Ma w sobie wiele elementów tańca i akrobatyki. Pewnie dlatego Piotrkowi tak dobrze idzie.
Piotr przyszedł w wieku 13 lat na pierwsze swoje zajęcia i pamiętam te zajęcia dokładnie. Miał złamaną rękę. Zapytał, czy może ćwiczyć, ja się zgodziłem. Piotr był niegrzeczny, on wychował się na Starym Mieście w Poznaniu. Dzielnica bardziej niebezpieczna. Zakochał się w capoeira i praktykuje ją do dziś.
Capoeira jest jedynym sportem, do którego zawsze wracam. Dzięki capoeirze mój styl jest bardzo niepowtarzalny na pewno.
Apelido, czyli tak zwane przezwisko. On dostał gatuno jako rozrabiaka ze Starego Miasta, jako ulicznik, troszkę oszust.
Capoeira to jest jedno wielkie oszustwo. I podstęp. Postaram się pokazać, że podstęp z capoeiry jest naprawdę niebezpieczny. A chłopaki trenujący MMA nie wiedzą o tym. Dzięki capoeirze wygram ten program.
Na siłowni możemy sobie zrobić biceps, gadać z kimś do lustra, śmiać się, przeglądać, czesać włosy. No a tutaj jednak stanąć na piłce to trzeba się w pełni skoncentrować, a nie zapominajmy o tym, że jest cała ekipa, są chłopaki, pozostała dziewiątka, która patrzy, która w razie jakiegokolwiek komicznego upadku zaśmieje się. Ciężar wzroku, ciężar psychiczny, do tego jeszcze obciążenie mięśni, poważna sprawa.
Oj. No Grzegorz, ostatnia szansa. Spróbuj jeszcze raz.
Grzegorz, ostatnia próba.
Koncentruj się. Aj, niestety. Nic się nie stało?
Niestety.
Okej.
Powiem szczerze, że naprawdę nie spodziewałem się tego, że będzie to takie ciężkie ćwiczenie, prawda? Naprawdę starałem się stanąć z całych sił, ale piłka była lepsza, jak było widać.
Podsumowując wasze zmagania na piłkach, chciałam tutaj w szczególności wyróżnić Piotra. Wielkie brawa.
Zaliczył wszystkie konkurencje.
Oraz gromkie brawa dla Patryka, który nigdy wcześniej nie miał styczności z piłką.
Dalej kontynuujemy motyw przewodni dzisiejszego treningu, równowagę. Do ćwiczenia wykorzystujemy bosu. Zadaniem będzie ustabilizowanie pozycji na jednej nodze i wykonanie kopnięć do przodu, do boku oraz do tyłu. Zaczynamy.
Nazwa BOSU pochodzi od pierwszych liter Both Sides Up, czyli dwiema stronami do góry. BOSU jest połączeniem piłki i stopnia. Jest to oprócz piłki jeden z najlepszych przyrządów do treningu równowagi. Każdy, kto kiedyś spróbował takich ćwiczeń, wie, że do sukcesu potrzebna jest skoordynowana praca wielu grup mięśniowych.
No.
Pierwsza próba.
Idzie. Ciężkie zadanie. Wydawało się, że ty wykonywałeś je dość prosto. Oj.
Boli stopa, <laughs> wyżyna się ten plastik. Ciężko, ciężko, ślisko jest jeszcze.
Ostatnia próba, Leszku. Leszku, dotykasz.
Aj.
Niestety, trzy próby.
Okej.
Dziękujemy.
Na pewno jest mi ciężej niż reszcie, bo jestem najwyższy z chłopaków i mam najdłuższe nogi, więc no, na pewno jest to utrudnienie. Ale też nie zwalam tego, że nie wykonałem tych ćwiczeń na warunki fizyczne. Można było to zrobić, no ale się nie udało.
Ciekawe. Aj! No trudno.
To jest bardzo łatwe ćwiczenie, tylko akurat mi nie wyszło.
Zapasy mocne, zobaczymy jak z kopaniem.
A i chyba nóżki nierozciągnięte.
To nie.
Powtórz ten przód.
Zadania, które pokazaliśmy, ok, one były trudne, no ale byli tacy, co wykonali jedno z 5 albo jedno z 4 tych zadań, prawda? 5 konkurencji, panowie, za wami. Z równowagi wybraliśmy 4, którzy najgorzej sobie dzisiaj radzili.
Czy może któryś z was uważa, że nie poszło mu dzisiaj podczas ćwiczeń na piłkach? Okej, wszyscy pewni.
Pewność siebie.
Proszę o powstanie. Daniel, Leszek, Witek oraz Michał.
Czeka was
Niełatwa przeprawa. Będzie to sparring zadaniowy na worku. Jest to podciągnięte pod tematykę naszego dzisiejszego dnia, koordynacji i balansu.
osoba, która wypadnie najgorzej, zmierzy się w sparingu o pozostanie w programie dalej.
Coś macie nietęgie miny? Coś się stało?
Szukamy numeru 1. Nieważne, w którym odcinku jesteście nominowani, w szóstym, w siódmym, czy w szóstym i w siódmym, nieważne. Jak jesteś dobry, pokonasz wszystkich i wygrasz ten program. Zasady sparingu są bardzo proste. We dwóch stajecie na worku, w rękawicach, w kaskach. Wykonujemy jedynie ciosy uderzane, nie pchane. 3 razy kto spadnie, przegrywa.
Michał z Wilkowa to kolejny karateka w naszym programie. MMA trenuje od 3 lat. Naprzeciw niego stanie Witek z Chorzowa, który od 5 lat ćwiczy brazylijskie jiu-jitsu i tajski boks.
Hop!
Czas.
Wow, mocne ciosy poszły. Punkt dla Witka. Wow. No, Michał dobrze obronił.
Po 1. Uwaga panowie, walka.
Hop! No, rzucili. No, pierwszy Michał spadł. 2, 1.
2-1.
No, niestety.
I tu mamy jasno.
Michał, skuteczna akcja, ale wygrywa Witek.
Brawo.
Wielkie brawa!
Leszek pochodzi z Dolnego Śląska, a sporty walki to u niego tradycja rodzinna. Ojciec, karateka i bokser namówił go do treningów. Jego przeciwnikiem będzie Daniel z Poznania, który od dziecka trenował zapasy, a MMA zajmuje się dopiero od roku.
Uwaga, hop.
Pierwszy punkt dla Daniela. No, aj! Na równi, ale zacięta walka. 1-1, panowie. Hop. Aj. Aj. No i chyba Leszek dotknął pierwszy nogą. Dobrze, 2-1 dla Daniela.
Czas.
Dobrze, gratulacje. Zwycięzcą jest Daniel. Podziękujcie sobie, panowie.
Podziękować sobie.
Dwóch przegranych ponownie zmierzy się ze sobą.
Walczymy o strefę bezpieczną. Czas.
Leszek, tracisz punkt.
Aj, 1-1. Hop!
2-1. Czas, panowie.
Aj, 3-1.
3-1 dla Leszka. Brawo! Nową zasadą w tym programie będzie to, że najgorszy wybiera sobie z pozostałych uczestników swojego przeciwnika, z którym będzie walczył o to, aby pozostać dalej w programie. Michale, wiesz już, z kim chcesz walczyć o pozostanie w programie?
Kto to będzie?
Ten kolega.
Mateusz. Mateusz, zapraszamy.
Mateusz jest najmłodszym uczestnikiem. Pokazał się z dobrej strony tydzień wcześniej, pokonując Grześka. To dość zaskakujące, że Michał mimo to dokonał takiego wyboru. Chyba umiejętności Mateusza nie zrobiły na nim wrażenia. Mateusz ma poważny dylemat, czy walczyć. Nie powiedział wcześniej o tym nikomu, ale za 2 dni ma maturę.
Przed maturami musiałem się skupić tylko na treningach, ale też na nauce. No i nie mogłem trenować 2 razy dziennie.
Dziwny przypadek. Gość, który zgłasza się do programu, chce zostać numerem 1 drugiej edycji MMA Master. Nagle mówi, dzisiaj nie będę sparował, bo mam maturę w poniedziałek.
On przychodząc do programu powinien być w 100% pewny tego, czego chce i pewny tego, do jakiego programu się zgłosił, prawda? To nie jest porządna pani domu czy innego typu love story, tylko jest to prawdziwy program o prawdziwych fighterach.
Ostatecznie Mateusz po namowach pozostałych uczestników zdecydował się wejść do klatki. Jednak do końca było widać na jego twarzy niepewność, a być może nawet strach.
Tu trzeba wyjść i dać siebie wszystko, trzeba zawalczyć o to, aby pozostać dalej w programie, bo celem każdego z nich jest wygrać ten program. Podać sobie ręce, panowie. Czas! Jak na razie bardzo dobra kontrola z góry. Próba stabilizacji. O, bardzo ładne przetoczenie.
No teraz role się odwróciły. Zobaczymy, jak to Michał skontroluje. Ma dobry ground and pound, także może zasypać Mateusza ciosami. Dobrze.
Druga runda.
Czas!
Oj, dobre sprowadzenie, wychwycenie kopnięcia i sprowadzenie. Aj, konsekwentnie idzie do dołu, chociaż nie wiem, czy to jest jego dobra strona, bo Michał dobrze kontroluje parter pozycję. A, Kimura, Kimura i balacha, przejście. Michał naprawdę bardzo mocno pokazuje ducha walki. Bardzo dobre. I stanie do stójki. Dobre kopnięcia. Bardzo dobre low kicki. Pół minuty! Bardzo dobra kontrola ze strony Michała, naprawdę. Niepozorny chłopak, a bije jak waga ciężka. Bardzo dobrze. Znowu pozycja boczna. Znowu pozycja boczna. Ciosy. Mateusz się broni.
Jednogłośnie zwycięża Michał. Panowie, podziękować sobie
Mateusz, jak się czujesz po walce? Mocno zmęczony?
bezpośrednio po sparingu.
Zmęczony bardzo. Widać, trzeba robić więcej, więcej kondycji.
Wiesz, gdzie popełniłeś błędy?
No udało mi się obalić 3 razy chyba, albo 4. Więc obalenia są niezłe. Muszę jeszcze popracować nad kontrolą z góry w parterze, żeby się nie dać przewinąć. No i skuteczniejsze skończenia. Raz się prawie udało.
Niebawem wiemy, że jest drugi bardzo ważny test przed tobą, matura.
No nawet w trakcie.
Tak więc
Także trzymamy kciuki.
Dziękuję.
kciuki.
Z siniakami mi kobiecie nie wypada pójść na egzamin, ale u faceta? Czemu nie?
Michał, jesteśmy od razu po sparingu. Drugi raz walczyłeś, drugi raz zwyciężyłeś.
Kurczę, jest to, no super się cieszę, że ciężka praca popłaca i przynosi efekt tutaj w klatce, w oktagonie.
A jak oceniasz Mateusza?
Parter ma chłopak bardzo dobry, naprawdę w parterze fajnie się kręci.
Widziałem, Mateusz bardzo dobrze skręcił się do balachy. Czułeś zagrożenie?
Czułem zagrożenie, <laughs> czułem presję na łokieć.
W trzech słowach, jak się czujesz?
Czuję się super, fajnie wygrana kolejna walka, dużo mi to daje. Idziemy dalej w przód.
Pełen szacunek dla Michała, który się wydaje takim skromnym chłopakiem. Jeszcze dzisiaj wspominam, że jest zmęczony. Ja też go podpytywałam o to, ponieważ można było to odczytać z jego twarzy, taką niepewność, a już po raz drugi zaskoczył i myślę, że ma szansę na zajście wysoko.
Michał bardzo dobrze kontrolował pozycję z góry, zadawał bardzo mocne ciosy z angielskiego, prawda? Jeden jest to ground and pound, czyli właśnie utrzymanie pozycji z góry, zadawanie ciosów temu, kto leży na dole. Na dzisiaj to już wszystko.
Zapraszamy za tydzień.
Do zobaczenia.